Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zapraszam na bajecznie smaczną rybę. Będzie to ryba w sosie śmietanowo-serowym z czarnymi oliwkami. Naprawdę niezwykle prosta i niezwykle szybka w przygotowaniu i przy tym bardzo smaczna. Jeśli nie macie pomysłu na obiad czy kolację na ciepło, a macie zamrożoną rybę, to może być to świetny strzał, bo chyba nie znam e, nikogo, komu by ta ryba nie smakowała. Jeśli także Wam się spodoba, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz pokażę, jak ją przyrządzam. Zapraszam. Cztery filety rybne, dowolna biała ryba, to może być morszczuk, dorsz, mintaj, panga, sola i tak dalej. Mogą być także ryby mrożone, tylko że oczywiście trzeba je odpowiednio wcześniej e, rozmrozić. Zaczynam od tego, że skrapiam je sokiem z cytryny, takim świeżo wyciśniętym. Przypruszam solą oraz czarnym pieprzem i odrobiną bazylii. Ja biorę suszoną, dlatego że ma bardziej intensywny smak. Ilość bazylii, generalnie ilość przypraw według własnego uznania. Ja bazylii nie daję zbyt dużo, żeby nie zdominowała smaku. Tak tylko, żeby przyprószyć delikatnie rybę z wierzchu. No i zarówno sok cytrynowy, jak i przyprawy dodaję tylko z jednej strony ryby i odstawiam ją teraz na bok. Czas na cebulę. Biorę jedną średnią, obieram ją i kroję w dość drobną kostkę lub drobno siekam. Teraz kilka czarnych oliwek, w moim przypadku osiem, i także je siekam lub drobno kroję. I to w zasadzie wszystkie składniki. Szykuję także niewielki kawałek żółtego sera, jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów. Zetrę go później na tarce o niezbyt drobnych oczkach i zaczynam smażyć rybę. Rozgrzewam głęboką patelnię, taką z pokrywką lub niezbyt głęboki garnek. Dodaję niewielką ilość oliwy z oliwek. I kiedy oliwa jest już gorąca, ale trzeba uważać, żeby nie rozgrzać jej za bardzo, aby nie zaczęła się palić i dymić, dodaję cebulę. Zmniejszam grzanie i szklę ją przez chwilę na małym ogniu, a w tym czasie szybko przygotuję sos śmietanowy. Do naczynka dodaję cztery takie solidne łyżki śmietany do zup i sosów. Ja biorę taką gęstą osiemnastkę. Przyjmuję przelicznik jedna łyżka śmietany na jeden filet ryby. Dodaję oliwki.
Solidną szczyptę soli i odrobinkę czarnego pieprzu. Dokładnie mieszam. I gotowe. W tym czasie cebula ładnie się już zeszkliła, zatem wracam do patelni i kontynuuję szykowanie dania. Cebulka pachnie i wygląda super. Rozkładam ją teraz równą warstwą na dnie patelni. Będzie takim podkładem pod rybę, zatem staram się, żeby rzeczywiście była równomiernie rozprowadzona na dnie naczynia. No i teraz układam filety przyprawami do dołu. I z tej niedoprawionej jeszcze strony przypruszam solą, pieprzem oraz bazylią. Na to ścieram żółty ser. Również rozprowadzam go równą warstwą e, po rybie. Nie zużywam go całego, zostawiam sobie jeszcze część na sam koniec. I teraz na każdej rybie rozprowadzam sos. Na to ostatni kawałek sera. I odrobinka jakiejś zieleninki. Ja wezmę kilka gałązek szczypiorku i drobno go pokroję. Od momentu włożenia ryby całość dzieje się oczywiście na najmniejszym z możliwych ogniu. Przykrywam teraz patelnię i zostawiam pod przykryciem na jakieś piętnaście dwadzieścia minut. I po piętnastu minutach danie wygląda tak. Ryba już jest gotowa. Sosik z dna patelni mm. jest cudownie serowy i dobrze doprawiony. Będzie świetnie pasował do ryżu, z którym zazwyczaj tę rybę podaję. Drugą opcją jest podanie jej na gorąco, na przykład z kromką pieczywa. I to w zasadzie wszystko. Wyłączam grzanie i podaję póki gorąca. I gotowe. Pachnie przepięknie, równie wspaniale smakuje, jest bardzo delikatna, podaję ją koniecznie na gorąco. Jeśli chodzi o sposób podania, to świetnie smakuje na przykład z ugotowanym na sypko białym ryżem, czy po prostu z kromką pieczywa. Mam nadzieję, że zechcecie ją zrobić, bo jest naprawdę bardzo smaczna, bardzo szybka i bardzo prosta w przygotowaniu. I może być fajnym pomysłem na obiad czy na ciepłą kolację. Myślę, że gdybyście czuli unoszący się w tej chwili w kuchni zapach, już byście byli zachęceni. No ale koniec gadania, bo czas podawać ją na stół. Najlepiej smakuje jednak póki ciepła. Zatem kończę filmik. Na koniec, jak zawsze, życzę smacznego. I raz jeszcze zachęcam do jej przygotowania. Smacznego!
Mm, jest przepyszna, bardzo delikatna, niemalże rozpala się pod naciskiem widelca i przy tym jest naprawdę bardzo smaczna. Polecam.